Częstym waszym zadawanym pytaniem jest: Raptus, ile potrzebuje na pomalowanie opon? Ja maluję dziesięć, czyli cały zestaw naczepa plus auto, sześć markerów. Jeśli byście chcieli sam ciągnik, no to trzy wam spokojnie wystarczy. Ta oponka jest zmieniona i żeby napisy wyglądały białe, trzeba położyć dwie warstwy, dlatego że pierwszą na początku bardzo opona wpija, chwilkę czekamy i dopiero drugi raz poprawiamy warstwę, ale zaraz to wszystko zobaczycie. Pamiętajcie, żeby przed użyciem wstrząsnąć dobrze. No i teraz można malować. Te napisy na oponie bym uratował, gdybym nie leciał po niej czernidłem, ale że były ostatnio targi, zloty i jak przelecę sobie tym mazidłem, no to wiadomo, że napisy, widzicie, blekną, więc żeby je poprawić i mieć ładny kolor biały, no to trzeba po prostu przelecieć i odnowić. Markery są bardzo wydajne i naprawdę musicie uważać, bo jak bardzo przyciśniecie i się nie skupicie, no to wylewają się, także dużo farby w nich jest. Uwierzcie, że przez ponad dwa lata malowania opon, od kiedy ja to robię, przewaliłem już każdy rodzaj malowania farbami, markerami i na samym początku jakieś dwa, to jest jakieś cztery milimetry, grubszego nie znalazłem w Polsce, ale przewaliłem jakieś piętnaście dwadzieścia marek i każdy marker moim zdaniem należy do kosza. Później zająłem się farbami, nawet z Castoramy do linii, do gum, ale czasochłonne, powiem Wam szczerze, i farba na przykład do linii, musimy wszystko w koło obklejać, także bardzo dużo czasu zajmuje. Do gum nie polecam, bo bardzo szybko bleknie ona, już malujemy ją i praktycznie staje się żółta. Jedynym rodzajem na dzisiejsze czasy, które ja polecam, jest te markery. Ten najgrubszy, którego się naprawdę bardzo wylewa, jest półtora centymetra, ten ma osiem milimetrów, no i te na te mniejsze napisy, także jeżeli tak jak ja mam mniejsze, większe, no to sobie używam praktycznie tych dwóch. Przy malowaniu macie dwie możliwości. Jedną albo kropkować tak jak teraz i robi grubszą powłokę, tak zwaną skorupkę, albo po prostu malować jak pędzlem i też robi, ale nie aż taki efekt. Zawsze zostają jakieś tam mazidełka, więc ja jeszcze staram się po prostu poprawić miejscami. Tym razem Wam tutaj nie pokażę, bo akurat no to staram się skupić na drodze i o nic nie zahaczać, ale jeżeli gdzieś obetrzecie jakiś krawężnik, no to nie ma zmiłuj, farba zejdzie i to przy każdym jakby malowaniu, jak markerem czy farbą byście nie malowali, bo już to sprawdzałem, także wystarczy tylko wozić ze sobą jeden bądź dwa w zapasie markery, trasę na drogę i sobie dane miejsce tylko poprawić wtedy po przetarciu, nie?
Jednym głównym też dużym plusem są to, mówię, markery olejowe i takie pytania też były, czy karcher, woda pod wpływem ciśnienia farba nie schodzi. Otóż gwarantuję Wam, że nie schodzi, bo ja na przykład teraz maluję, mogę jechać na myjnię i wszystko zostanie tak jak jest, także możecie być pewni. No i głównym pytaniem jest, gdzie dostaniecie takie markery? U mnie na sklepie w w w kropka raptus m g kropka p l, zakładka samochody i dodatki.